Ktoś kurwa jęczy do mnie.
Gdzie ty jesteś? Czemu?
Dołączył i pisał, że sesja nie jest już dostępna.
No.
O, teraz jestem.
Ale to głośne.
Pierdolę, to ściszam.
No ja też.
Kurwa, wszystko na maksa.
Czekaj.
Crane?
Ninja Gaiden. Tu się zmienia.
Czy mnie słyszysz?
Jade?
Okej.
Jade?
Słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług.
Co ja mam w ogóle tutaj?
Fajnie tylko, że
Niemiecki klucz zęby, klucz zęby, klucz, klucz w zęby. Klucz.
w dwójce podoba, kurwa, Dying Lightie to te rękawice i te stroje, że można je wymieniać.
Bo Amir zginął, ratując ci życie.
Fajne.
No.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia.
Takie fajne rękawice możesz sobie znaleźć, to potem widzisz, kurwa, i wszystko.
Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale był najlepszy i najszlachetniejszy
Co, idziemy gdzieś?
Jak się broń naprawiało pod R?
facet, jakiego znałam.
No.
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko.
To zupełnie wszystko inne.
Aha, Crane. Naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Ohoho!
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze.
Ta gra już nawet nie jest straszna, kurwa.
Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Jak się grało dwójkę i The Beasta.
Czekaj, ja muszę sobie tego pole widzenia jakoś. Jak to się zwiększa ten pole widzenia?
Że zmniejsz, większa?
No zwiększa, no. Pole widzenia. Znaczy, o dobra, jest, mam. O, od razu lepiej.
Czekaj. Też może zmienić, tylko mnie ten skurwio. Czekaj, gdzie to się zmienia? W graczy?
No, wgra.
A. Jest. Na ile masz?
Na maksa prawie.
Ja gram zawsze w Dying Light na 70. O. Teraz G. Ale ty kurwa parkour.
Tu wieża, mówi Jade. Zaraz zrobi się zupełnie ciemno. Jeśli uważacie, że nie macie szans na powrót do wieży, szukajcie najbliższego schronienia. Powodzenia, Ferajna.
Ale czego oni tekstury zmienili? Tego kurwa? A bo tutaj jest tego do zmienienia, teraz w grafice jest na ultra coś. Zawsze było wysokie, wysokie. Te krzaki jebane najwięcej zabierają.
Nieźle.
Ale ten parkour jest drętwy, ja pierdolę. Kurwa. Bezpieczna strefa?
Pamiętam jak Dying Lighta dwójkę przechodziliśmy. W Central Loop byliśmy.
Tym przy wieży ciśnień.
Mhm. Nie przeszliśmy.
Nie, przy podstacji byliśmy, skończyliśmy. Aaaa. Kurwa, kto zabiera FPS-y? To jest nowe.
No, bez kitu.
Wziąłem na ultra mam 170, wziąłem na wysokie mam 250.
Co ty wziąłeś na wysokie?
Te bronie szybko niszczą.
Co ty masz na wysokie?
Czy te gówno mi FPS-y, te wielkość mapy cieni zabiera dużo FPS-ów. Mam je na ultra.
Wielkość mapy cień. Aha, ja na średnio. Lecę na niskie. Roślinność też.
Ja jak to włączam, to mam 170, a jak to biorę na wysokie, to mam 200. Ileś. Dwa. Nigdy tej gry na kurwa 100% nie przyszedłem.
No ja też. Mam przy Dying Lighta dwójkę sobie przejść na 100%. Jutro też gramy? Coś?
No, Dying Lighta?
No można Dying Lighta, CS-a. I rok.
Ale to wracasz szybciej czy o 16?
Znaczy jutro jakoś nie wiem, po 17 może będę. Zobaczę jeszcze. Jak nie, to jakoś po 22. Zobaczę, czy wrócę do 16, czy z Zorakiem potem. Aha, co jest?
Ale ładna gra.
No to prawda. Paliwa szukaj. Jak w The Beast.
Ty, ale takie same skrzynki w dwójce chyba też są, nie?
Mhm. Chyba tak, no.
To były z wytrycha. Tak jak w tej grze można było wytrychy w ogóle wytwarzać?
Tak.
A w planach chyba, a jest.
To mówi Jade. Wiecie, co robić. Zbierać się do najbliższego schronienia i czekać do rana.
Pierdalaj. Otworzyłem. Mać. O.
O, ale mi ścina grę. Od tej krwi.
Szybko bronie psują. Co jest? Z kim się dzieje? Ja się już na przemieńców nie boję. Bo dla mnie ten Dying Light 1 to był jak Dead Island.
Bez kitu, no.
Gdzie takim, że... A. To ta gra praktycznie nie polegała na parkurzu. Na parkurzu, kurwa.
Jak to się zmieniało te...
Broń?
Nie, te drugie. Wabiki i tak dalej.
O kurwa.
Nie mogę nigdy zapamiętać. O kurwa.
A pod jedynkę.
A. Ale ciemno.
Skaczę! O kurwa. O kurwa. Welcome to przemieńce.
Gdzie?
Zaraz. Ty, ale zmienili oświetlenia?
Chyba tak, no.
Kurwa, jakoś ciemniej się wydaje.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Już mi powodzenia mamy.
<laughs> Oj chuj, spadłem, mam 1 HP.
Oho, ho. O kurwa.
Oj chuj.
A to już wcześniej były wykończenia w Dying Lightie dwójce, czy oni to dodali? Dopiero.
Dodali rok temu. Co to jest? Potężny atak.
Rany.
Koncentracja. Fala uderzeniowa.
Bo tu można było sobie broń wytwarzać w ekwipunku, kurwa.
Ja chyba nie mogę sobie już.
O, uciszacz. To jest ten, Islam, kurwa.
Saperka, młotek stolarski. Dzielnicowy.
To zrobić nocny łomot. Masz kabel zasilający?
Nie mam.
Nocny łomot mogę zrobić.
Czekaj, dobra.
Pierdolę, biorę to na bardzo wysokie, bo się kurwa grać nie da.
Co?
Zasięg widoczności na pół. To jakieś dziwne opóźnienie mam przez to. Ja to kurwa szybko bronie psują.
Bez kitu.
O kurwa, CJ za tobą!
Co?
O kurwa!
O chuj.
Jazda w nich.
O kurwa.
Nie strzelaj! Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie
A.
O kurwa, to jest przemieniec!
Przyszedłem dobić targu. Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Nie! Nie! On dziwnie wygląda, kurwa.
Mhm.
Ja ci go oświetlam ufałką, tego bij. O kurwa.
Dobra.
Nie działa mi ufałka. A bo jestem w strefie, kurwa. O. Oświetlam go ci. Ała! Jebany plujak pierdolony. To zajebał zombiakowi. Tak jak ja przez dziurę w dwójce, kurwa. O, zginął!
Zginął?
Czemu on się położył, kurwa, jakbyś... O, co jest?
Mamy to. Udało się.
Jak go wyjebało, kurwa. Drugi! To jest... <laughs> Po co się blokuje, kurwa?
Bo za tobą!
Ło! Nie mam jak broń sobie naprawić. Czekaj.
Ja w strefie naprawiłem.
Nie mam tych. Czekaj. Muszę sobie ten...
A. No, poszedł. Żadnych broni nie mam.
Czekaj, bo sobie muszę poziom zwinności wziąć. Co to jest?
Ale mi komp chodzi.
Ucieczka po schwytaniu. Nie. Mocne kopnięcie z wyskoku. Rzut judo. Nogą łamacz. Przeskok z powaleniem. Ucieczka po schwytaniu. Możesz szybciej wyrazić się z gryzoniem.
O, idę strzelać, nie mogę.
Jak ja mam sobie ten... Mhm.
O kurwa.
Chodź na solo. No.
Aaaa! No chodź, kurwa, no chodź. Nie mam staminy. <laughs> Już? Tak szybko?
Mhm. No.
Aaa, nie mam staminy.
Ło.
To jest jakiś światła. O kurwa.
O kurwa.
Pa kolejny, patrz.
Ale go wyjebało.
O kurwa.
To ty w WWE się bawisz? Spira mu wykonałem w powietrzu. O kurwa! O, Spira mu wykonałem w powietrzu, ale niestety mnie położył. No co jest, nie zdążyłem się odrodzić. <laughs> Jak go rzuca. Halo, chłopie. Stałeś już. Już poprzed na stojąco umarł. Szybcy i martwi, ile osiągnięć zdobyłem przez to.
O, przemieniec.
No za tobą dwóch, kurwa!
Uciekaj, uciekaj. O kurwa.
No kurwa! O kurwa, jak? Ale tam się wbiją na ten, na pręty się wbił, kurwa! O, to co? Ma zasięg, kurwa, pierdolnięcia 3 metry.
Kurwa.
O, przeżywasz noc. No i fajnie sobie przeżyłem noc. Leżę, kurwa. Pół zdechły. Pa. Chodź tu, kurwa. Jak leży.
No chodźcie tu.
Dawaj tu. Chodź tu, kurwa. O, zginął.
<laughs> Gdzie?
Tutaj. Biegnie, biegnie i się położył. Ale kurwa,
Trzeba. Dawaj noc trzeba.
<laughs> ile kasy się z nich dostaje?
Mhm.
O kurwa.
Ja chcę iść spać.
Nie ma tu gdzieś bezpiecznej strefy blisko? Tam jest. Bezpieczna strefa.
No bez kitu.
Spadł z pociągu. Co to się kurwa dzieje? Ja pierdolę.
Nie wiem.
Te kurwa podskoczył. <coughs> Kurwa, ja nie mam tego. Z wyskoku. Gówna. No to jest z zwinności, nie?
Mhm.
O kurwa, się na górę wchodzi. To musieliśmy odblokować, musieliśmy grać na tym save'ie chyba.
Chyba ja, no.
Bezpieczne strefy są odblokowane.
Ja chyba grałem.
No kurwa!
Chcesz robić interes?
Sprzedaj. Mogę coś ci sprzedać?
<clears throat> O, można kupić coś. Ja mam kasy.
No tak po chuju bym powiedział.
Kawę mogę mu sprzedać tylko 2 razy.
A ja mogę kupić sobie, ile ja mam hajsu. Ja mam 8 koła. Ciężka siekiera rębacza.
O, stać mnie już na to, ale nie będę miał kasy żadnej.
Kupię sobie to.
Potrzebujesz czegoś? Mam to na stanie.
Mogę kupić kij baseballowy. Nie, no nie będę wydawał jeszcze.
Gdzie tu spać? Można. A tu. Mhm.
Idę się spać, kurwa?
Co jest? Jak tam wejść? A tu. Idziemy napieprzać przemieńców.
Ja nie wiedziałem, że... O, skaczę z daleka. Na dach. Serio? Życie się traci. O, przemieniec.
Gdzie?
Chłop się z płotu zjebał. Tutaj. Chuju. O kurwa.
Chodź tu, cwelu.
Au. Aaaa! Co się stało?
Ja pierdolę.
<laughs> Syna. Ja miałem 20 kurwa 5 KP, on na mnie skoczył i zdechłem.
Pomóż mi.
Pomóż.
Kurwa, jak mi procesor głośno chodzi. DJ! O kurwa!
Pomóż mi.
Ja nie żyję.
<laughs>
Pomogę ci!
3 sekundy.
Wypierdalać wszyscy! O kurwa!
Pierdolę.
Co się stało? <laughs>
Zginąłem.
Kurwa, jak tu 20 zombiaków przy tobie stało.
Ja wam pokażę, jak się gra.
A, granat stworzę. O kurwa!
Idę ci pomóc.
<laughs> To.
Jak go łączył?
Co to jest?
Jak ja mam wyjebać go?
Sesję chyba można. Tylko dla znajomych chyba możesz zmienić.
Ale ja mogę go
To powinno wyjebać.
Co tu się dzieje?
Chyba że klikniesz tego, jak zatrzymasz grę w niego nick po prawej. Może możesz go wyrzucić.
Nie mogę właśnie, mogę go tylko wyciszyć.
Nadal tu jest. Czuję to.
Poziom łowcy 59.
O kurwa!
Co jest? Co to jest?
<laughs>
Jak to się pisze?
Enter. Patrz to. <laughs> O ty skurwysynie, teraz to ci napierdalamy. Aaaa! <laughs> Co tam się stało, kurwa?
O,
On tam nie skoczył i zaraz na ciebie.
o, teraz.
Blisko, bądźcie ostrożni.
Co tu się stało, kurwa? Co to wybuchło? No co jest? Spierdalaj ode mnie!
Nic już tu nie pomogę.
Gdzie ten cwel?
To wybuchło. Ja się odwróciłem, od razu wybuchnąłem. Piłka ten.
O Boże. Dobra, chyba starczy tych wrażeń.
Tu i ten naplec tu jest. Dobra, tego się zrobić nie da, jak ja mam to kontrolować? On się kurwa przysysa jak ośmiornica.
Wychodzę stąd. Ja stąd wychodzę. Go się wyjebać nie da.
Szedłem.
Dobra.
Się przyssał, kurwa.